Zdrowe odżywianie jest teoretycznie proste, ale w internecie jest tyle sprzecznych informacji, że faktycznie można się pogubić. Dlatego ja podaję tylko sprawdzone i merytoryczne informacje w prosty sposób. Cześć, nazywam się Ada, jestem dietetyczką i psychodietetyczką i witam Cię na moim kanale. Dzisiaj odpowiem na 7 pytań na temat diety i zdrowego stylu życia. Pytania pochodzą z anonimowego Q&A na moim Instagramie, więc koniecznie mnie tam zaobserwujcie, żeby nie przegapić kolejnego okienka. Zaczynamy! Pytanie numer 1. Dla kogo suplementacja kreatyny i na co zwrócić uwagę przy zakupie? Tak naprawdę dla prawie każdego. Kreatyna jest jednym z najlepiej przebadanych suplementów dostępnych na rynku. Najbardziej popularna jest jednak wśród sportowców i osób aktywnych fizycznie, bo wspiera wydajność treningów i budowanie mięśni. A jak to działa? Można powiedzieć, że pozwala magazynować więcej energii w mięśniach, dzięki czemu masz większą siłę i wydolność na treningu. A w nowych badaniach mówi się też o tym, że kreatyna może mieć korzyści dla osób starszych, zarówno pod kątem mięśni, jak i sprawności intelektualnej. Przy zakupie najważniejsza jest forma kreatyny, warto wybierać monohydrat kreatyny. Jest to po prostu najlepiej przebadana i najskuteczniejsza forma. Można też zwrócić uwagę na prosty skład bez żadnych dodatków, czyli najczęściej będzie to po prostu kreatyna bezsmakowa. Pytanie numer 2. Chciałabym wziąć się za siebie i zacząć ćwiczyć, ale kompletnie brak mi motywacji. Jak ją znaleźć? Już wiele razy próbowałam. I wydaje mi się, że to jest problem wielu osób, a moim zdaniem odpowiedź jest dosyć prosta, bo kluczem jest znalezienie aktywności, którą lubisz. Moim zdaniem to jest najważniejsze i wielokrotnie powtarzałam to już na moich profilach. Najlepsza aktywność to taka, którą jesteś w stanie robić regularnie, a nie będziesz regularnie robić nic, co nie sprawia Ci przyjemności. I owszem, można powiedzieć, że na redukcję i żeby wymodelować sylwetkę najlepszy jest trening siłowy. Ale jeśli go nie lubisz, to nie musisz się do niego zmuszać. W dzisiejszym świecie jest tyle opcji. Jestem pewna, że każdy znajdzie coś dla siebie. Bieganie, pilates, joga, rowery, treningi na YouTubie, no naprawdę opcji jest multum. Po prostu znajdź to, co lubisz. Moja druga rada to znajdź sobie towarzystwo do treningów albo zapisuj się właśnie na zajęcia grupowe. Dużo łatwiej jest zmotywować się, żeby wyjść na trening, jak jesteś z kimś umówiona albo właśnie zapisana na zajęcia grupowe, których już nie możesz odwołać. Ja na siłownię chodzę z moim narzeczonym i wielokrotnie rano jest tak, że gdyby on nie wstał, to ja też bym nie poszła. A w zeszłym tygodniu byłam pierwszy raz na zajęciach rowerowych i było ekstra, ale przed tak mi się nie chciało, że gdyby właśnie nie to, że byłam na nie zapisana i już nie mogłam ich odwołać, to wcale bym nie poszła. Trzecie pytanie. Czy to prawda, że dla naszego organizmu nie ma różnicy, z jakich produktów pochodzą kalorie i możemy przytyć od zjedzenia na przykład o kilka jabłek za dużo lub na przykład jednego awokado? Teoretycznie tak, praktycznie nie do końca. To, czy chudniemy, czy tyjemy, zależy od bilansu kalorii. Jeżeli zjemy więcej niż spalimy, przytyjemy, a jeżeli zjemy mniej niż spalimy, schudniemy. Więc teoretycznie można schudnąć jedząc na przykład McDonalda i przytyć jedząc bardzo zdrowe produkty. Jednak w diecie oprócz ilości kalorii ważna jest także wartość odżywcza, czyli to, czy wraz z pożywieniem dostarczamy wszystkich niezbędnych dla zdrowia mikro i makroskładników. A dużo prościej jest to zrobić jedząc nisko przetworzone i wysoko odżywcze produkty. Oprócz tego dochodzi tutaj też kwestia gęstości kalorycznej i wielkości porcji, bo przecież dużo trudniej jest zjeść za dużo kalorii z jabłek, które mają mało kalorii i dużą objętość, niż na przykład z czekolady, którą zjemy, nie poczujemy i zaraz znowu będziemy głodni. Więc w praktyce to nie tylko ilość kalorii, ale też jakość i wartość odżywcza pożywienia ma duże znaczenie. Pytanie numer 4. Co faktycznie warto suplementować na co dzień? Na początku chciałabym zaznaczyć, że moja odpowiedź będzie dotyczyła zdrowych, dorosłych osób. Nie będę tutaj wchodzić w szczegóły suplementacji osób przy różnych na przykład wykluczeniach albo chorobach i ciąży, bo suplementacja w ciąży to jest w ogóle zupełnie osobny temat. Na co dzień warto suplementować przede wszystkim witaminę D w ilości od 1000 do 2000 jednostek międzynarodowych w okresie od końca września do końca maja lub przez cały rok, jeżeli w lecie nie ma wystarczającej ekspozycji na promienie słoneczne. Do tego warto suplementować omega-3, EPA i DHA, jeżeli je się mało ryb albo nie je się ryb w ogóle, i u kobiet kwas foliowy, jeżeli planują ciążę. Pytanie numer 5. Co mam zrobić, żeby po redukcji wejść na zero kaloryczne i nie przytyć? I to jest niby prosty temat, bo taka zwykła, czysta matematyka, ale psychicznie to może być trudne. I ja wiem to po sobie, bo też po mojej pierwszej redukcji, kiedy tak naprawdę schudłam i pierwszy raz w życiu chyba byłam zadowolona z tego, jak wyglądam, to mega bałam się wejść na te wyższe kalorie, mimo że wiedziałam, że nie powinnam przytyć, bo nie chciałam, żeby ta cała praca poszła na marne. I musiałam sobie to przepracować w głowie. Finalnie faktycznie podniosłam te kalorie i nie przytyłam, dopóki nie zaczęłam się objadać ze stresu, ale to jest temat na osobny film. Po pierwsze, żeby wejść na zero kaloryczne, musisz ponownie obliczyć swoje całkowite zapotrzebowanie, biorąc pod uwagę swoją nową masę ciała i aktualną aktywność fizyczną. To, co Ci wyjdzie, to tyle kalorii, ile musisz jeść na co dzień, żeby utrzymać swoją aktualną masę ciała. I generalnie są dwa sposoby wychodzenia z redukcji. Po pierwsze, można zrobić tak zwany reverse diet, czyli stopniowe zwiększanie kalorii. Najczęściej podaje się, żeby zwiększyć o około 50 do 100 kalorii na tydzień, aż oczywiście dojdziemy do tego zera kalorycznego. I z jednej strony to jest fajny sposób, zwłaszcza dla osób, które właśnie mają tą blokadę, żeby wejść na wyższe kalorie, ale z drugiej strony będąc na reverse diet, tak naprawdę dalej jesteśmy na redukcji. Więc drugi sposób to po prostu od razu zacząć jeść tyle, ile wynosi nasze zapotrzebowanie. I w obu tych sposobach ważne jest, żeby tą masę ciała raz na jakiś czas monitorować, na przykład raz na tydzień, raz na 2 tygodnie, żeby sprawdzić, czy ta waga faktycznie się utrzymuje, czy jednak trzeba coś zmodyfikować. Pytanie numer 6. Czy jako dietetyk uznajesz, że waga powinna wynosić wzrost minus 100? Nie, nie uznaję tego. Uważam, że waga powinna być w granicach normy. Po drugie, powinna być komfortowa dla danej osoby i po trzecie, zapewniać zdrowie. To jest najważniejsze. A ten wzór, który był podany w pytaniu, to jest wzór Broca na tak zwaną idealną, należną masę ciała i właśnie ten naukowiec bardzo dawno temu założył, że taka idealna masa ciała dla każdego człowieka to jest wzrost minus 100. Ten wzór na przestrzeni lat był modyfikowany, powstawały nowe, no ale one się od siebie delikatnie różnią, a wszystkie niby są na tą należną, idealną masę ciała. To już tutaj samo w sobie jest takie sprzeczne. Warto też wspomnieć, że wszyscy jesteśmy inaczej zbudowani, mamy inne rozłożenie tłuszczu, więcej lub mniej mięśni, więc ja bym się tutaj nie sugerowała żadnymi wzorami, a po prostu tym, w czym Ty czujesz się dobrze. Bo na przykład dla mnie z tego wzoru wychodzi 60 kg, a ja zdecydowanie lepiej czuję się, jak jestem kilka kilogramów lżejszym. Ostatnie pytanie, czyli pytanie numer 7. Co sądzisz o tak zwanym jedzeniu intuicyjnym? Myślisz, że to w ogóle ma sens? Czy da się w ten sposób schudnąć? Tak i tak, to ma sens i da się schudnąć, bo jeżeli jedząc intuicyjnie będziesz w deficycie, to schudniesz, ale jest tutaj duże ale. Moim zdaniem jedzenie intuicyjne to nie jest najlepsza droga do odchudzania i też de facto nie do tego to służy. Jedzenie intuicyjne to jest taki sposób zdrowego podejścia do jedzenia, a nie do końca odchudzania. I tutaj przeczytam, że w intuicyjnym jedzeniu chodzi o słuchanie swojego organizmu, sygnałów głodu i sytości, odróżnienie głodu emocjonalnego od głodu fizycznego, a nie budowanie sztucznych restrykcji. Więc jeżeli ktoś ma taką naprawdę zdrową relację z jedzeniem i umie słuchać tego swojego organizmu, to jest to fajna, spoko opcja. Ale problem jest taki, że często osoby, które się wielokrotnie odchudzały, wiele razy były na dietach, to mają na przykład zaburzony ten ośrodek głodu i sytości. Ciężko im odróżnić, kiedy naprawdę są głodne, a kiedy nie są. Często jest im trudno przyzwyczaić się na przykład do słuchania swojego organizmu i jedzenia wtedy, kiedy są głodne, a nie do jedzenia o danej porze. I to w sumie nie jest wcale takie dziwne, bo jeżeli na przykład ktoś przez lata się odchudzał i zabraniał sobie jedzenia czekolady, no to logiczne, że teraz jego organizm będzie chciał tylko i wyłącznie tej czekolady. Albo jeżeli zawsze jesz obiad o danej godzinie, to ciężko Ci poczuć, kiedy tak naprawdę jesteś głodna. Okej, to wszystkie pytania na dziś. Mam nadzieję, że udało mi się rozwiać trochę wątpliwości i ten film był dla Was ciekawy. Jeżeli tak, to koniecznie zostawcie subskrypcję, łapki w górę, a w komentarzach możecie zostawiać kolejne pytania. Do zobaczenia!